Witajcie! Po bardzo długiej przerwie i pominięciu wielu naprawdę interesujących paczek, zbundlowani wracają, mamy nadzieję na dłużej. Tak czy inaczej, Bundlestars znowu zaatakowało zabójczą paczką. Panie i panowie, oto szósty Killer Bundle. Lichdom Battle Mage, niepozorny tytuł, którego rozgrywkę można streścić w jednym krótkim zdaniu. Pierwszoosobowa strzelanina z czarami zamiast pukawek. Wciskani jesteśmy tu w buty potężnego czarnoksiężnika oraz otrzymujemy jakiś tam pretekst, by przejść do przodu. Ale to wszystko nie ma znaczenia, bowiem mięskiem tego przepysznego dania jest niesamowicie rozbudowany system tworzenia zaklęć. W czasie naszej przygody zostaniemy zapoznani z poszczególnymi elementami, z których składa się zaklęcia. Przede wszystkim wybieramy element, jaki dane zaklęcie będzie reprezentować. Prąd, ogień, lód, nekromancja itd. Następnie decydujemy o rodzaju czaru, dodajemy modyfikatory i już możemy cisnąć w przeciwników kulą ognia, porazić prądem niczym mroczny Lord Sithów, rzucać obszarowe zamrożenie lub cokolwiek sobie tylko wymyślimy. Autentycznie, jedynymi limitami przy tworzeniu zaklęć są nasza wyobraźnia oraz składniki, jakie akurat mamy w ekwipunku. I tu właśnie wychodzi pierwszy zgrzyt tej produkcji. Elementy do tworzenia czarów, jakie zdobywamy, są generowane losowo i nie ze wszystkich przeciwników wypadną nam te, które akurat potrzebujemy. W efekcie, zanim stworzymy naszą wymarzoną inkantację, jesteśmy zmuszeni do mozolnego farmienia składników. Jak już wspomnieliśmy, historyjka również nie należy do najambitniejszych, więc osoby szukające wciągających fabularnie tytułów nie znajdą tu niczego interesującego. Koniec końców, gra ta kładzie nacisk na rozbudowany system czarowania, zachwyca zróżnicowaniem lokacji i daje niesamowite poczucie mocy. Sami zdecydujcie, czy powtarzalna rozgrywka, ubogi bestiariusz, a także kiepska fabuła przeszkodzą wam w zabawie. Steamowa edycja antologii 3D Realms, czyli pakiet 32 nadgryzionych zębem czasu gier. Tak potężna lista tytułów sama byłaby w stanie zapełnić kilka kolejnych wydań zbundlowanych, więc pozwólcie, że nie będziemy omawiać każdej z tych gier, a jedynie wymienimy elementy zestawu. W skład antologii wchodzą wszystkie te produkcje.
Can you dig it?
Są to zarówno tytuły, które każdy szanujący się gracz powinien znać, jak i niszowe gierki, o których mało kto słyszał. Gatunkowo również prezentują się różnorodnie, od klasycznych strzelanek, przez wyścigi, platformówki, pinball, a nawet gry edukacyjne. Jak ktoś jeszcze nie ma w swojej kolekcji kultowych gier z Duke'iem lub chciałby uzupełnić bibliotekę o inne klasyki, teraz jest do tego najlepsza okazja.
Monstrum to prosty koncepcyjnie dreszczowiec urozmaicający zabawę proceduralnie generowanymi elementami. Zabawa za każdym razem zaczyna się w momencie, gdy nasz protagonista budzi się na rozpadającej się łajbie. Po krótkim zapoznaniu się z leżącymi wokół nas notatkami dowiadujemy się, że ogromna ilość gnoju uderzyła w wirujący wiatrak, cała załoga umarła bądź uciekła, zaś my jesteśmy jedyną żywą istotą na tym statku. Wkrótce jednak to ostatnie twierdzenie zostaje boleśnie zweryfikowane rychłym powrotem do menu głównego. Tak mniej więcej prezentuje się pierwsze podejście do Monstrum. Naszym zadaniem jest ucieczka z okrętu przy pomocy jednej z dostępnych opcji. Może być to rejs łodzią podwodną, lot śmigłowcem albo jakieś inne. Tak czy inaczej, zanim opuścimy pokład statku, musimy wpierw naprawić pojazd, którym uciekniemy. Przeszkadzać nam będą w tym potwory. Po statku grasują aż trzy monstra wyciągnięte z powieści science fiction czy prozy Lovecrafta. Każdy z nich zachowuje się inaczej i stwarza inne zagrożenie. Jako że nie możemy się w żaden sposób bronić, musimy się chować oraz przechytrzyć maszkary, nim dobiorą nam się do zadka. Największą wadą tej produkcji jest feature, który autorzy tak bardzo promują. Otóż zdarza się, iż proceduralnie generowany pokład nie zawsze generuje się w sposób logiczny. Bywa, że pomieszczenia rozmieszczone są po prostu głupio, a nasz sukces zależeć będzie wyłącznie od szczęścia. Jednakże oprócz tego nie ma do czego się przyczepić. Rozgrywka jest prosta, ale doszlifowana. Grafika jak na grę niezależną naprawdę zachwyca, zaś całość aż tętni atmosferą. Jeśli więc nie macie uczulenia na jumpscary, to warto dać tej produkcji szansę. Gemcraft Chasing Shadows to pełnoprawna wersja flashowego Tower Defense'a. No, może lekko przesadzamy, bo w sumie to nadal jest flashówka, z tym, że odpalana ze specjalnie stworzonego do tego klienta. W każdym razie rozgrywka nie odbiega za bardzo od standardu, do jakiego przyzwyczaiły nas inne gry tego gatunku. Stawiamy struktury obronne i czekamy, aż rozprawią się one z kolejnymi falami przeciwników. Tym razem w roli wieżyczek postawimy różnego rodzaju klejnoty. Zależnie od koloru mają one różne właściwości. I tak zielone zadają obrażenia od trucizny, niebieskie spowalniają mrozem i tak dalej. Jednakże główną cechą kryształków jest możliwość ich łączenia w dowolną kombinację. Dosłownie każdy typ klejnotu da się połączyć z innym, a co lepsze, kombinacje można robić z wielu różnych rodzajów kamieni szlachetnych. W ten sposób stworzymy chociażby wieżę strzelającą spowalniającymi, zatrutymi pociskami, które przebijają pancerz. Po zaliczeniu planszy nagradzani jesteśmy punktami doświadczenia, artefaktami, talizmanami i innymi fantami. Drzewko rozwoju jest naprawdę obszerne, lecz minie dwucyfrowa liczba godzin, zanim odblokujemy wszystkie dostępne umiejętności. Jak na produkcję zajmującą jedynie 88 MB otrzymujemy niesamowicie dużo zawartości. Nie tylko dostajemy w nasze rączki ponad 190 plansz, to jeszcze z każdą z nich możemy zmierzyć się w kilku poziomach trudności i trybach rozgrywki. W grze podobno jest też jakaś epicka historia, lecz oprócz kilku stron tekstu fabuły nie uświadczymy. Ale to bez znaczenia, no bo przecież kto gra w produkcję z gatunku Tower Defense dla fabuły?
Battle vs. Chess to wariacja klasycznych szachów. Główną atrakcję tego tytułu stanowi zamienienie klasycznych bierek animowanymi jednostkami. Reguły klasycznych szachów zapewne są wam znane, dlatego skupimy się na trybach ze zmodyfikowanymi zasadami. Do naszej dyspozycji dano dwie ubogie kampanie fabularne, w których staniemy na czele dwóch armii, światła i mroku. Każda kolejna misja kampanii stawia przed nami inne wyzwania. A to na przykład matować króla przeciwników w określonej liczbie tur, zbić konkretne jednostki lub wygrać potyczkę, mając do dyspozycji mniejszą armię niż oponent. Modyfikowalne są również warunki przejęcia okupowanego pola. Oprócz tradycyjnego bicia pionów, warunkiem przejęcia pola może być wygranie zręcznościowych potyczek armii z systemem walki wyciągniętym z ubogiego slashera, albo wygranie pojedynku w sekwencji QTE. Dodatkowo znajdziemy też wyzwania o różnym poziomie trudności, multiplayer lokalny oraz przez internet, a także minigierki. Ogólnie jest to całkiem udana produkcja. Wygląda całkiem ładnie, daje duże możliwości dostosowania rozgrywki do własnych upodobań i ma sporo do zaoferowania. Jednak ma ona też kilka problemów. Już przy pierwszym uruchomieniu tego tytułu jesteśmy witani przez drakoński DRM, który nie tylko ogranicza liczbę aktywacji, ale także zmusza do rejestracji, podając dane osobowe przez internet bądź anonimowo, telefonicznie. Rozgrywka przez internet także pozostawia wiele do życzenia. Przede wszystkim nie ma żadnego porządnego matchmakingu ani rankingów. Przypadkowych przeciwników do gry również nie da się znaleźć, zaś jedyną opcją, by grać przez internet, jest podanie adresu IP przeciwnika. Crosscode to naprawdę pomysłowy action RPG utrzymany w 16-bitowej stylistyce. Cechuje się niewiarygodnie miodnym gameplayem oraz pomysłowymi zagadkami. Rzecz w tym, że tak naprawdę otrzymujemy w tym momencie jedynie demo, grę w fazie wczesnego dostępu. Według zapewnień twórców to, co dostajemy, ma już niemalże ukończoną mechanikę, a jedyne, czego brakuje, to większa część fabuły. To fakt, że produkcja już w obecnym stanie robi wrażenie, lecz granie w grę fabularną, gdy dostępna jest jedynie mała część historii, mija się z celem. Czekamy na premierę pełnej wersji, która według zapowiedzi twórców ma odbyć się najpóźniej w połowie przyszłego roku. Super 3D Noah's Ark to klon stareńkiego Wolfensteina 3D z podmienionymi grafikami. W efekcie zamiast częstować nazistów ołowiem w lochach zamku Wolfenstein, będziemy zwiedzać Arkę Noego i strzelać jedzeniem z procy do kóz, strusiów, kangurów i innych zwierząt. Z czasem przyjdzie nam też odpowiedzieć na pytania z wiedzy o Biblii. A oprócz tego niewiele więcej można powiedzieć o tej produkcji. Mamy tu po prostu do czynienia z Wolfem 3D przebranym w biblijne ciuszki.
Flying Tigers Shadows over China to kolejna w tym zestawieniu gra w Early Accessie, jednakże bardziej dokończona niż Crosscode. Według zapewnień twórców w nasze ręce dostajemy stabilną grę z kampanią dla pojedynczego gracza ukończoną w 75% i działającym trybem multiplayer. Ten ostatni możemy zupełnie pominąć, ponieważ lista serwerów świeci pustkami. No, ale zostają jeszcze tryby dla pojedynczego gracza. Należą do nich kampania fabularna z historyjką tak sztampową, że można zupełnie ją olać, pojedynki, wyzwania i tryb swobodnego latania, czyli standard. A co to w ogóle za tytuł i jak się gra? Otóż jest to zręcznościowa gra o podniebnych potyczkach samolotów i sprawuje się ona całkiem nieźle, przede wszystkim dlatego, że oddano nam sporą ilość maszyn. Zależnie czy zasiądziemy za sterem myśliwca czy bombowca, zostaniemy postawieni przed innymi zadaniami, które znacznie różnią się mechaniką. Dano nam też możliwość wskoczenia na fotel strzelca w niektórych sekcjach. Temu tytułowi można postawić jeden, aczkolwiek bardzo poważny zarzut. Kiepskie sterowanie. Na klawiaturze są rozłożone funkcje takie jak zwiększenie bądź zmniejszenie obrotów silnika lub zaawansowane manewry powietrzne. I to jest ok. Kierunek lotu i wysokość są natomiast kontrolowane myszką. Problem w tym, że między ruchem gryzoniem a reakcją samolotu na ruch istnieje niewielkie opóźnienie, całkowicie psujące rozgrywkę. Fakt, da się do tego przyzwyczaić, ale to nadal coś, nad czym twórcy muszą popracować. Cast of the Seven Godsents najbliżej można porównać do Super Ghouls and Ghosts. Mamy więc chłopka, któremu demony porywają bachora, broń miotaną do eliminacji tałatajstwa i zbroję, którą tracimy, gdy przyjmiemy zbyt wiele razów na klatę. Tak właściwie to sam rdzeń rozgrywki w ogóle nie różni się od klasyka Capcomu. Prujemy do przodu, skaczemy nad przepaściami i bijemy wszelkiego rodzaju potwory. Nawet poziom trudności jest równie wyśrubowany. Przyczepić się można jedynie do oprawy wizualnej. Graficznie plansze i obiekty przywodzą na myśl kiepskie rysunki narysowane przez ucznia w czasie nudnej lekcji, a następnie opublikowane na DeviantArcie. Ale oprócz tego nie można nic złego o tej produkcji powiedzieć. Sterowanie cechuje się precyzją, etapy pomimo iż nie wyglądają najlepiej są zaprojektowane z rozmysłem i mają poukrywane sekrety. Całość zaś dopełnia całkiem przyzwoity soundtrack. Jeśli więc nie przeszkadza wam wygląd przypominający flaszówki sprzed 10 lat, śmiało dajcie tej grze szansę. Horizon Shift jest wprawnym połączeniem shoot'em upa ze skromnymi elementami platformowymi. W klasycznych szmapach takich jak Galaga czy Space Invaders nasz statek znajduje się na dole ekranu i musi odpierać kolejne fale kosmitów spadających z góry ekranu. W Horizon Shift natomiast nasz stateczek porusza się po linii na środku ekranu, po horyzoncie i musi odpierać barachło lecące z góry oraz z dołu ekranu.
Zniszczenie każdego obiektu nagradzane jest punktami. Lecz samo rozwalanie przeciwników nie pośle nas na szczyt listy wyników. By tam się znaleźć, trzeba opanować system niesamowicie nagradzający ryzyko. Otóż gdy jakiś obiekt uderzy w horyzont, nie przegrywamy, ale zostajemy nagrodzeni mnożnikiem punktów. Im mniejsze pole do manewru ma nasz pojazd, tym więcej punktów zdobędziemy. Z czasem horyzont zostanie przedziurawiony na samym środku. W tym momencie na ratunek przybywają elementy platformowe. Nasz statek bowiem może wykonywać podskoki. Pomocne jest to, gdy zechcemy pokonać dziurę w planszy, bądź przeskoczyć nad pociskami albo innymi przeszkodami okazjonalnie pojawiającymi się na linii horyzontu. Ale to tylko opis jednego z trybów rozgrywki. W sumie jest ich 7, a każdy z nich można jeszcze dodatkowo modyfikować. Co jakiś czas przyjdzie nam też zagrać w planszy specjalnej polegającej na odbijaniu paletką kulki i niszczeniu cegiełek niczym w Breakoutie. Horizon Shift utrzymano w neonowej stylistyce, jednak trzeba przyznać, że bywały ładniejsze gry o podobnym klimacie, chociażby Beat Hazard albo Symphony. Trzeba za to pochwalić soundtrack, który odpowiednio pompuje adrenalinę podczas rozgrywki. By otrzymać Killer Bundle 6 musicie wyłożyć 4 euro i 79 eurocentów. Jest to największa wydana do tej pory paczka, zawiera aż 41 gier. Co prawda liczbę gier pompuje antologia 3D Realms, ale i tak nawet jeśli nie gustujecie w wiekowych klasykach, można uznać tego bundla za udanego. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że tym razem nie przytrafią nam się aż tak długie przerwy między kolejnymi wydaniami. Serdecznie dziękujemy za uwagę i do usłyszenia następnym razem.